Namaste umiłowani, sława bracia i siostry i witam wszystkich tych, którzy śledzą mój kanał, starych i nowych. Akt urodzenia, a może certyfikat urodzenia. Co jest tworzone w momencie, gdy nasi rodzice, nasza matka jako informator podpisuje pod zeznaniami, gdy przychodzimy na świat? Co jest tworzone? Akt urodzenia czy certyfikat urodzenia? Postaramy się to rozkminić w jakiś sposób. Na początku chciałbym podziękować i wyrazić wdzięczność wszystkim tym, którzy wspierają mój kanał. Wasze darowizny pomagają mi uczyć się, zbierać nowy materiał, poznawać, nagrywać, abyście mogli też różnego rodzaju ciekawostki i informacje się dowiedzieć. Utworzyłem też zrzutkę, gdyż jest wiele zapytań o spotkania fizyczne. Wszystko stoi w opisie filmu dla tych, którzy by chcieli wspomóc mnie w tym, abym mógł się z Wami spotykać i organizować różnego rodzaju spotkania, a także jakbyście chcieli wesprzeć w jakiś sposób drobną sumą moją działalność dla Was. <clears throat> Materiał, który Wam przekazuję, jest tylko ciekawostką. Jest to materiał edukacyjny, jako informacja. Wszystko do zweryfikowania. Każdy z Was może poszukać materiałów, sprawdzić, czy to jest prawda, czy fałsz, bo ja mogę się też mylić w tym, co mówię. Nie biorę odpowiedzialności za niepowodzenie, jeżeli będziecie korzystać z tego materiału.
Gdyż tak jak powiedziałem, to jest tylko i wyłącznie gwoli ciekawostki materiał edukacyjny. Ale wróćmy do aktu. Czym jest akt? Według wielkiego słownika PWN akt. Czyn, działanie będące urzeczywistnieniem jakiegoś zamysłu lub spełnienie jakiejś powinności lub przejawem czegoś. Jedno znaczenie. Drugie, czynności lub proces o charakterze psychicznym. Trzecie, oficjalna uroczystość podkreślająca doniosłość jakiegoś wydarzenia. Czwarte, dokument urzędowy lub prawny. Ok, więc mamy akt jako dokument urzędowy lub prawny. Ale czy to się nazywa akt urodzenia? Jeżeli idziemy do Urzędu Stanu Cywilnego i wyciągamy z księgi archiwalnej kopię lub robimy zdjęcie aktu urodzenia, stoi na tym akt urodzenia. Dlaczego tam stoi akt urodzenia? Ano dlatego, że według tegoż samego słownika akta stanu cywilnego to są akta, księgi, w których wpisuje się dane dotyczące narodzin, zawarcia związków małżeńskich i zgonów. Czyli jest to akt archiwalny. Jest to akt, który jest w aktach, w księdze. Dlatego stoi akt urodzenia. Ale co powstaje? Co powstaje w momencie, gdy się urodzimy? Co to jest? Akt urodzenia czy certyfikat urodzenia? Zauważcie, moi kochani, że <clears throat> na całym świecie nie mówi się akt urodzenia tak jak u nas w Polsce, ale się mówi certyfikat urodzenia. Że został wystawiony certyfikat urodzenia. A czym jest certyfikat? Przeczytam kilka ciekawych zdań, zacytuję kilka ciekawych zdań z Encyklopedii Zarządzania. Certyfikat jest dokument urzędowy potwierdzający stan faktyczny, zastrzeżony znak, wydany lub nadany zgodnie z zasadami systemu, jakim jest certyfikacja, wskazujący na to, że zapewniono odpowiedni stopień zaufania oraz że należycie zidentyfikowany wyrób, czyli wy jak się rodzicie jesteście wyrobem, proces lub usługa są zgodne z ustaloną normą lub innymi wymaganymi dokumentami. Na przykład raport lub zaświadczenie o waszym urodzeniu, tak? Które ze szpitala jest wysyłane do Urzędu Stanu Cywilnego oraz do Głównego Urzędu Statystycznego.
W środowisku elektronicznym termin ten znajduje zastosowanie do uwierzytelniania działających w nim podmiotów, np. osób lub instytucji. Termin certyfikat jest używany przede wszystkim w sprawach prawa morskiego oraz w handlu. Oficjalne pisemne zaświadczenie lub świadectwo. Jakie są podstawowe typy certyfikatu? A więc dokument stwierdzający zgodność wyrobu z deklarowanymi przez wytwórcę, czyli waszą matkę, bądź określonymi w przepisach lub normach właściwościami. Czyli jesteście wyrobem, na podstawie którego został stworzony certyfikat i który został zadeklarowany przez wytwórcę, czyli waszą matkę. Następne znaczenie certyfikatu to jest dokument potwierdzający prawo do wykonywania określonych w nim czynności. Następnie potwierdzenie posiadania kompetencji w zakresie określonych w certyfikacie. I teraz jest ciekawe. Z punktu widzenia ekonomii jest to obligacja lub zaświadczenie zastępujące obligację pożyczki zabezpieczenia pożyczki państwowej. W handlu jest to dokument stwierdzający pochodzenie towaru. Czyli nasz certyfikat urodzenia, który powstaje po naszym urodzeniu, kiedy wytwórca, wasza matka, zgłasza, że wyrób jest gotowy, zostaje utworzona obligacja lub zaświadczenie, które jest zabezpieczeniem pożyczki państwa. Z punktu widzenia ekonomii, a z punktu widzenia handlu jest to dokument stwierdzający pochodzenie towaru. Pojęcie certyfikacji. Certyfikacja to gruntownie określone postępowanie. Odpowiednia organizacja przyznaje pisemne zaświadczenie. Odpowiednia organizacja. Urząd Stanu Cywilnego, Główny Urząd Statystyczny, szpital lub osoba spełnia wymagania, które zgodne są z daną normą lub standardem. Uzyskanie certyfikatu jest złożonym procesem oceny zgodności. Wydawać je mogą niezależne instytucje certyfikujące, które wyznaczają standardy kontroli w zastrzeżonym zakresie przez jedną jednostkę.
Rodzaje certyfikatów. Nie będę czytał wszystkiego. Istnieje wiele różnych rodzajów certyfikatów dotyczących wielu dziedzin. Do najważniejszych certyfikatów należą certyfikat bezpieczeństwa, który jest dokumentem oświadczającym przeprowadzenie przez właściwe organy inspekcji, która dotyczy stanu urządzeń technicznych, jest potwierdzeniem spełnieniem najwyższych standardów usług świadczonych przez producenta certyfikowanego wyrobu. Jesteście certyfikowanym wyrobem. Certyfikat pochodzenia towaru. I to jest ciekawe. Wystawiony przez konsulat państwa importującego bądź przez eksportera. Dokument wymagany przy imporcie towarów korzystających z ulg celnych na podstawie umowy między zainteresowanymi państwami. Potwierdza fakt, że towar, którego dotyczy, był wyprodukowany w państwie, z którego jest dostarczony. Wy jesteście obcokrajowcy, aborygeni. Nie jesteście w państwie, jesteście w korporacji. Certyfikat ubezpieczeniowy. Dokument zastępujący polisę ubezpieczeniową w odniesieniu do partii towarów w transporcie objętym wraz z innymi transportami wspólną polisą generalną. Zawiera ograniczony zakres danych, takich jak okres ubezpieczenia, ubezpieczyciel, ubezpieczony, kwota gwarancyjna ubezpieczenia, składka ubezpieczeniowa. Kwota gwarancyjna na towar, którym wy jesteście na certyfikacie, na chwilę obecną wynosi 1 milion dolarów. Wartość wasza jest też początkowa oszacowana na 1 milion dolarów. I ubezpieczenie, i wasza wartość początkowa na podstawie certyfikatu urodzenia jest 1 milion dolarów odnośnie każdego. Certyfikat akcyjny jest potwierdzeniem faktu posiadania przez jego właściciela akcji. Jest formą lokowania kapitału. Czyli wasz certyfikat jest certyfikatem też akcyjnym. Jest potwierdzeniem faktu posiadania przez jego właściciela akcji. Jest formą lokowania kapitału. Wy jesteście kapitałem. Wasza energia. Certyfikat bankowy. Potwierdza złożenie w banku lokaty kapitałowej. Czym jesteście? Lokatą kapitałową, zabezpieczeniem wszystkiego, a zwłaszcza kredytów państwowych, które państwo zaciąga.
Także, jak widzicie, jest to bardzo ciekawe stwierdzenie, jeżeli chodzi o to wszystko. Poszukajcie informacji, rozszerzcie swoją wiedzę na temat obligacji, jaką jest certyfikat urodzenia stworzony przy waszym urodzeniu. W momencie, kiedy wasza matka podpisała świadectwo, umowę, którą potwierdziła, która została potwierdzona także odciskiem waszej stopy, że nie jesteście właścicielem majątku ojca. To by było na tyle. Krótko, ale myślę, że było interesujące. Zapraszam na następne odcinki. Jak już wspomniałem na początku, jeżeli ktoś by chciał wesprzeć mój kanał, czy też moją zbiórkę, zapraszam. Namaste. Miłego wieczoru.
Nadchodzi już inny świat.